No to klamka zapadła, lecimy.
Kurde, no lecimy ty, ale może źle odczytaliśmy wskazówki.
E, no teraz to już wiesz, tak czy siak, trzeba tam polecieć i to sprawdzić.
Okej, startujemy. Zapnijcie pas.
Ty, ale dygasz trochę.
Trochę cykam.
No i wiesz, człowieku, zacina, kurde, a tam pusty haczyk.
No.
O, cio.
No co ty? O, kapitan.
Witam wszystkich pasażerów lotu jedenaście zero dziewięć linii lotniczych Cudak.
Siemano, witamy, witamy.
Ja nazywam się Bożydar Lursztyński, jestem pierwszym pilotem.
Jak, jak się nazywa?
Znajdujemy się właśnie na wysokości jedenastu tysięcy metrów.
Słyszałeś, kurde, Bożydar? Ten gościu. Ten gościu jest dobry.
Pogoda, jak Państwo widzą, jest bez zastrzeżeń, więc lot przebiegać będzie bez żadnych komplikacji.
Tak, widzę, widzę. Kto widzi, ten widzi, na środku siedzimy. No ale dobra, po prostu.
Do celu dotrzemy za około siedemdziesiąt minut.
O, to tak jak myśleliśmy, nie?
Ja i cała załoga życzymy Państwu miłego lotu.
Dobra, i to... No miłego, miłego, dzięki bardzo.
Dziękóweczka.
Ty, kurde, ale piękna pogoda jest, nie?
O, fajnie, no, plaża. Oj!
Naprawdę, oj, uważaj, co to?
Kraba weszłem.
A, spoko, spoko, uważaj, uważaj, nie? To dużo ich leży. Kurde, tyle kilosów żeśmy przelecieli, mam nadzieję, że spotkamy dziadzio Dreda w końcu, no bo idziemy, już idziemy parę kilosów tą plażą, no.
No. No. Patrz tam na tą skałę.
Gdzie?
Taka siwizna, takie długie, siwe dredy.
Z tym Dred... To, to chyba dziadzio Dred jest, ty.
No, podejdźmy tam, zobaczmy, może to on.
Podejdźmy, no. Hej!
Hej, dziadzio Dredzie, czy to ty?
Dziadzio Dredzie!
Cześć, chłopcy!
Ty, to jest on!
To on.
Dawaj, idziemy do niego.
Co za fart.
Co on tam łowi ryby, nie?
No, no.
Dawaj, idziemy, nie?
Patrz, jakie muzyczki słucha.
Poczekaj, o Jezu, ześlizgnąłem się ze skały. Dzień dobry, dziadzio Dredzie!
Witajcie, chłopcy!
Kurczę, fajnie, że naprawdę cię widzimy i że znaleźliśmy cię po przebytych tylu kilometrach.
Tak, mi też, też miło mi was widzieć.
Naprawdę nie było łatwo, ale cieszymy się, że tu jesteśmy.
Nie było łatwo, ale udało nam się, no, udało nam się, cieszymy się.
Widzę, że trochę się zmieniliście od naszej ostatniej wizyty. Ty trochę utyłeś, a ty osiwiałeś.
Troszeczkę, troszeczkę. A tam. No bywa, no wiadomo, no życie, prawda, i tak dalej, no.
Oj, tam dziadzio Dredzie.
Ja też już nie jestem taki jak kiedyś.
Ale mamy nadzieję, że cały czas, że tak powiem, twój umysł jest na tyle światły, że dasz nam kolejną doskonałą radę, ponieważ nagraliśmy z Abdulem nowy mixtape, nie?
O, to świetnie.
Dokładnie tak. Kolejne instrumentaliki, kolejne rapy.
No. Kurczę. No. No.
Więc chcielibyśmy jakiś
Naprawdę.
Tak.
klucz przewodni.
Tak, tak. Żeby odnaleźć tą właściwą ścieżkę.
Słuchajcie.
No.
Wewnątrz was znajdzie się odpowiednia odpowiedź.
No.
Musicie tylko poszukać.
No. Aha.
No nie no, mistrz dziadzio Dredzie, no naprawdę, dziękujemy.
Świetna rada. Kolejna świetna rada, dziadzio Dredzie, no.
Możemy wracać.
Chyba możemy wracać, spełniliśmy misję.
To jeszcze posiedźmy tutaj dzień, dwa.
Dziadzio Dredzie, w takim razie życzymy ci, że tak powiem, dobrych połowów, prawda? I nie zawracamy ci już gitary i
A my tu się jeszcze pokręcimy i wracamy.
Do widzenia!
zawracamy.
Do widzenia,
Do widzenia,
Dawaj, Abdul.
dziadzio Dredzie,
chłopcy!
Jedziemy robić
Do zobaczenia!
dziękujemy bardzo.
lursztyn.
Powodzenia!
Pa, pa!
Lursztyn! Pa, pa!
Pa, pa! Ty, zajebiście, nie?